No to zaczynamy lekcję. Powtórz: I am a board game player. I am a board game player. Nie, nie tak. I am a board game player. I mam bam bam later. Nie. Po kolei. I, I, M, M, E, E, board, board, game, game, player, player. I am a board game player. I am board game player. Nie! No przecież to brzmi tak samo. Nie, nie brzmi tak samo. Co zrobisz, jak będziesz chciał w te swoje planszówki zagrać na przykład z obcokrajowcami? Zagram w grę niezależną językowo. W co? Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj chciałbym Wam poopowiadać trochę o grach planszowych niezależnych językowo, czyli takich tytułach, które możecie wyłożyć na stół, żeby zagrać z osobą z każdego zakątka świata. Takie gry zazwyczaj proste do wyjaśnienia i nie wymagające znajomości języka żadnego w sumie do tego, żeby grać. Wystarczy tylko ktoś, kto ogarnie instrukcję i przedstawi ją grającym. To tak w bardzo dużym, chaotycznym skrócie. Natomiast skąd taki pomysł na odcinek, skąd taki temat właśnie? Ostatnio na grupach planszowych pojawiło się bardzo dużo pytań odnośnie gier niezależnych językowo tytułów, które można wyciągnąć i cieszyć się razem z obcokrajowcami. Dlaczego? Chyba nie muszę nikomu wyjaśniać sytuacji i tego, co się dzieje i dlaczego padają właśnie takie pytania. Więc od razu przejdę do naszych gier, a w zasadzie gier, które chciałbym Wam pokazać. I od razu powiem też, że skupiłem się na tytułach, które oczywiście pomijają aspekty jakiejkolwiek walki. Są to tytuły głównie familijne, takie, które mają przede wszystkim nieść nam radość. W tym zestawieniu znajdzie się też jedna gra taka nie do końca niezależna językowo, ale to na końcu wyjaśnię Wam, o co z nią chodzi i dlaczego uważam, że jest to dobry tytuł na tą sytuację. Natomiast yy, zacznijmy sobie wyliczankę od dziecięcej gry roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli Draftozaur. Draftozaur, gra, w której mamy mechanikę draftu, tylko zamiast kart podajemy sobie miseczki pełne dinozaurów i te kolorowe dinusie układamy sobie na swoich planszetkach. Gra bardzo prosta, podajemy sobie kolorowe elementy, układamy na planszy. Na wstępie tylko wyjaśniamy, które pole co nam robi. Jak już nauczymy się ikonografii, która jest bardzo prosta, albo zwyczajnie zagramy sobie jedną rozgrywkę, wszyscy już będą wiedzieli dokładnie co, gdzie, za ile punktują. Gra bardzo przyjemna, Daje naprawdę masę radości i nadaje się zarówno do gry dla najmłodszych, jak i nie nudzi dorosłych. Myślę, że to będzie trafiony wybór. Podobnie jak trafionym wyborem będzie kultowy klasyk Carcassonne. Prawdopodobnie nie muszę Wam przedstawiać tego tytułu. Zabawa kafelkami. Cała rozgrywka polega na tym, że wyciągamy kafelek, czy to ze stosów, czy jeżeli mamy rozszerzenie z woreczkiem, albo po prostu jakiś swój woreczek, który użyjemy, to z woreczka wyciągamy kafelek, kładziemy na stole, tak żeby pasował do innych kafelków, wykładamy naszego chłopeczka, jeżeli możemy, i zgarniamy punkty za tereny, które zamkniemy. Ponownie gra bardzo łatwa do przyswojenia, bardzo łatwa do nauczenia i to, co najważniejsze, nie ma tu w trakcie rozgrywki żadnego tekstu. Po prostu kafelki, wszystko co robimy, to patrzymy na to, jaki teren nam się układa, więc Carcassonne będzie trafionym pomysłem. Tak jak zresztą większość gier kafelkowych, w których cała zabawa opiera się tylko na kafelkach. I do takich tytułów możemy również zaliczyć inny, bardzo popularny, bardzo przyjemny i bardzo dobry tytuł, niezależny językowo, jakim jest Kingdomino. Kingdomino, czyli współczesne spojrzenie na mechanikę domino. Co tutaj robimy? Budujemy sobie nasze malutkie królestwa wokół zameczków. Układamy je z kafelków, które na wzór domino są podzielone na dwie części. Na każdej znajduje się jakiś rodzaj terenu i po prostu dokładamy teren do terenu, tworząc sobie nasze kwadratowe królestwo. Najlepiej kwadratowe. Natomiast to jest kolejna gra, która jest niezwykle prosta w swoich założeniach, prosta w mechanice, a dająca dużo radości, pięknie wykonana. I no, i ja mam jeszcze stare wydanie, obecnie na rynku jest nowe od Fox Gamesów. Mamy też do dyspozycji Dragomino, który jest nastawiony na jeszcze młodszych graczy, choć ten tytuł również jest do, dla bardzo młodych grających. Mamy także nieco bardziej rozbudowane Queen Domino. Wydaje mi się, że każda z tych gier doskonale się nada na tą sytuację. Podobnie jak nada się gra Kakao. Kakao polecałem Wam wiele razy i polecam Wam je ponownie. Tutaj znów gra kafelkowa, nie mamy tutaj żadnego tekstu w rozgrywce. Wszystko, co się dzieje, dzieje się w oparciu tego, co zobaczymy po dołożeniu kafla, czyli gdzie nasze ludki, do jakiego kafelka idą, do jakiego kafla dżungli, czy to będzie plantacja kakao, czy to będzie targ, na którym możemy sprzedać to kakao, czy to będzie jeziorko, z którego weźmiemy wodę. Wszystko jest przedstawione graficznie na kafelkach, a do tego mamy bardzo prostą w zasadach rozgrywkę, która jest niezwykle zajmująca i kakao jest naprawdę moim zdaniem jedną z najlepszych gier familijnych, która ma bardzo szerokie spektrum do tego, w jakim wieku ludzie mogą w to grać i czerpać z tego przyjemność. Więc Kakao jak najbardziej polecam. Kolejna świetna, niezależna gra kafelkowa.
A skoro cały czas tak się tych kafelków trzymam, no to co powiecie na zabawy w stylu Tetris? Gry, które wykorzystują ten pomysł, bardzo często są niezależne językowo. I tak jest w przypadku choćby Parku Niedźwiedzi. Płyteczki, które przedstawiają nasze małe zoo dla misiów w formie płytek, właśnie takich tetrisowych, w tych znanych, kultowych kształtach. Co tu robimy? Mamy płytki terenu, na którym mamy zbudować nasze zoo. Nasza akcja polega na tym, że wykładamy jakąś płyteczkę ze swoich zasobów. Jak zasłonimy jakieś symbole, to za te symbole zgarniamy nowe płyteczki, które będziemy mogli wyłożyć w kolejnym ruchu. Gracz, który uzyska najwięcej punktów, wybierając płytki o najwyższych nominałach punktowych, wygra. Bardzo szybka, bardzo przyjemna gra. Dla mnie kolejny tytuł, który lubimy, do którego często chętnie siadamy. I Park Niedźwiedzi ponownie nie ma tutaj niczego, co wymagałoby znajomości języka polskiego. Oczywiście poza instrukcją, ale o instrukcjach jeszcze sobie porozmawiamy na końcu tego materiału. Teraz przejdźmy do innej gry. Gry, trzymajmy się dalej tych kafelek, płytek i tym podobnych, ponieważ jest pewna seria, która w tym temacie wiedzie prym na rynku, nie tylko polskim. Ubongo. Ubongo, cała seria w zasadzie łamigłówki, w których mamy przedstawione na kartach nasze cele i układamy je z kolorowych klocków. Czy to z tekturowych, płaskich klocuszków, płyteczek zapełniamy planszetkę, czy to z jakichś trójwymiarowych klocków układamy jakieś wzory. Tu ponownie niezależność językowa jest, a do tego mamy bardzo prostą rozgrywkę i bardzo wciągającą, dającą niezwykłą przyjemność i naprawdę pozwalającą oderwać się troszeczkę od codzienności. Szybka, fajna rozgrywka, bardzo kolorowa gra. Te tytuły, chociaż bardzo proste i wielu planszówkowiczów kręci na nie nosem, tych takich siedzących już w bardzo zaawansowanych tytułach, to są tytuły, które naprawdę dadzą sporo zwykłej, czystej zabawy i dlatego serię Ubongo bardzo gorąco polecam. Tak samo jak polecam pewną nowość, która nieźle mnie zaskoczyła, o czym niedawno mówiłem wam na kanale, a jest to Recto Verso. Recto Verso, czyli układanka z drewnianych, kolorowych klocków, w której może się bawić do sześciu osób. W zasadzie rywalizujemy, ale każdą układankę dwie osoby realizują współ-, wspólnie i muszą współpracować, więc jest to świetna okazja do tego, żeby nauczyć się współpracy, żeby wspólnie coś razem potworzyć, tutaj budować z klocków. A jeżeli sama gra nam się znudzi, co szczerze wątpię, to zawsze można wziąć te klocki i zwyczajnie się pobawić. One mogą pełnić rolę drewnianej, fajnej zabawki dla najmłodszych, więc Recto Verso ja osobiście bardzo polecam. Jest to też tytuł, który szybciutko wytłumaczycie, a przy którym będziecie mieli naprawdę bardzo dużo dobrej zabawy. Tak samo dużo zabawy z kolorami będziecie mieli przy grze w kolory. Takie malutkie, karciane tytuły to też jest rozwiązanie, jeśli chodzi o gry niezależne językowo. Znaczy nie wszystkie małe karcianki, ale takie tytuły jak Gra w kolory właśnie. To jest gra, w której wszystko co robimy, to rzucamy kośćmi. Te kości pokazują nam kolory, jakie karty musimy z tymi kolorami na nich odrzucić na środek stołu. Rozgrywka bardzo prosta, wszystko opiera się tylko i wyłącznie o rozróżnianie barw. Więc bardzo mała, przyjemna gierka, która również daje sporo zabawy i tutaj możecie sięgnąć po różne małe karcianki, jak choćby takie jedenaście bierze, czy seria Wirus. To są gry, w których również nie ma tekstu na kartach, po prostu bawicie się według jakichś ustalonych, przyjemnych, fajnych mechanik. A będąc przy karciankach, nie sposób nie wspomnieć o serii, którą nieraz przedstawiałem Wam na moim kanale i która również jest niezależna językowo. A mowa tutaj o Sen i Smoki, czyli karcianki, w których budujemy swoje sny. Cała zabawa ponownie polega na dobraniu karty i umieszczeniu jej w swoim śnie, bądź nie. To wszystko. Jedno, co musicie wiedzieć, o ile w smokach karty specjalne są przedstawione faktycznie tylko graficznie, o tyle w śnie towarzyszą im same napisy, czyli tam weź, zamień, ale to jest coś, co nauczycie obcokrajowców bardzo szybko. Po prostu pokażecie im, że gra z tym symbolem, takim obrazkiem robi to. Myślę, że jedna rozgrywka, max dwie, już sobie na stałe zapamiętają, która karta co robi. Więc można spokojnie po to sięgnąć. Natomiast jak wiecie z moich materiałów, darzę sentymentem większym smoki i ten tytuł po prostu jest fantastyczny. W tej serii są jeszcze kruki, ale tam jest to gra typowo dwuosobowa i też z tego co pamiętam, to na kartach akcji tam jest opisane, co trzeba zrobić, więc nie do końca spełnia to kryteria naszego tematu. Natomiast te dwie gry, Sen i Smoki, jak najbardziej niezależne językowo, bardzo łatwe do nauczenia, bardzo szybko każdy je przyswoi, więc będą świetnym wyborem do zabawy. Świetnym wyborem do zabawy są również gry pokroju, gry pokroju serii Azul. Azul, czyli seria niezwykle popularna i co ważne, również niezależna językowo. Po prostu mamy swoje planszetki, ze wspólnych obszarów dobieramy jakieś płytki, umieszczamy je na swoich planszetkach i tak się bawimy, więc zasady są do wyjaśnienia bardzo szybko. Są to gry bardzo przyjemne i tutaj ogólnie zwracam uwagę na gry abstrakcyjne, na gry logiczne, abstrakcyjne, które mają temat luźno połączony z rozgrywką i bardzo często są właśnie niezależne językowo. No, ja tu mogę wam przedstawić właśnie Azula, mogę wam przedstawić również Riff, jednak Riff z tego co kojarzę wyszedł już ze sprzedaży i się trafia bardzo rzadko, a często jak się trafia to w koszmarnych cenach. Natomiast jeżeli macie taką grę w swoim zbiorze, to to będzie właśnie tytuł idealnie pasujący do takiej rozgrywki międzynarodowej. Dajcie w komentarzach znać, jakie jeszcze abstrakty polecacie, bodajże Nowa Luna chyba będzie też niezależna językowo, więc no ja tu niestety nie do końca mam arsenał takich tytułów. Mógłbym wspomnieć o Sagradzie, ale tam mamy karty narzędzi z opisami, więc to wszystko teoretycznie nie są to skomplikowane rzeczy, ale mimo wszystko grające z nami osoby będą się lepiej czuły, jeżeli tych tekstów w obcym dla nich języku na kartach nie będzie. Lepsze będą gry właśnie takie czysto niezależne językowo. I mimo tego, co właśnie powiedziałem, pokażę wam jedną grę, gdzie jednak trochę tego naszego języka jest, ale uważam, że to będzie dobry tytuł do zabawy wśród najmłodszych graczy, po to, żeby sobie dzieci z dwóch różnych krajów siadły ze sobą i się bawiły. Dlaczego i jaka to jest gra? Mowa o Głodniakach. Ta gra to jest bardzo prosty tytuł dla dzieci. Mamy tutaj aplikację, w której są stworki, które karmimy kartami z przedmiotami. I teraz tak, na tych kartach są narysowane przedmioty, więc patrzymy na to i wiemy, co to jest. Te przedmioty są w kolorach, więc wiemy, jaki to jest kolor i jak je zagrywać. Natomiast ta gra wykorzystuje aplikację. Ona w zasadzie nie wykorzystuje, ona bazuje na aplikacji. I można wręcz powiedzieć, że jest to gra cyfrowa rozszerzona o karty. I teraz tak, ta aplikacja pozwala nam wybrać język angielski, francuski, niemiecki bądź polski i ma w sobie tryb fabularny, w którym opowiada nam historię. Więc jeżeli dziecko, dzieci, które grają, znają na przykład oboje angielski, mogą sobie w ten sposób zagrać. Może ktoś czytać ten polski. Natomiast jest tu tryb imprezowy, który można włączyć. Od razu wchodzimy do danego pomieszczenia, gdzie są stworki i po prostu je karmimy. Dlaczego uważam, że to jest dobra gra na ten moment, mimo że nie jest tytułem niezależnym językowo, tak w pełni niezależnym językowo? Dlatego, że dzieciaki mogą po prostu siedzieć sobie razem i się wspólnie pouczyć słówek, patrzeć na to, co jest na karcie i sobie mówić, czym to jest, czym, jak to się nazywa po polsku, jak to się nazywa po ukraińsku. W ten sposób wyciągną trochę nauki z tej całej zabawy, więc myślę, że to jest całkiem niezły pomysł, choć możecie się ze mną oczywiście nie zgadzać.
I to tyle. Tak w zasadzie prezentują się moje propozycje gier neutralnych językowo, gier, które warto wyciągnąć w sytuacji, w której musicie zagrać, musicie, chcecie zagrać z obcokrajowcami, chcecie pomóc i dostarczyć im trochę rozrywki, to takie właśnie tytuły zarzuciłbym na stół, żeby się dobrze bawić i żeby nikt się nie czuł źle, że nie rozumie czegoś, nie wie co i jak. Powiedziałem jeszcze, że wspomnę wam o instrukcjach. Tak, no za, tu w przypadku tych gier będziecie musieli przeczytać instrukcje, będziecie musieli się ich nauczyć. To są polskie wydania gier, które mają instrukcje po polsku. Natomiast w serwisach takich jak B G G znajdziecie instrukcje w języku angielskim, być może też znajdą się tam instrukcje w innych językach. Możecie próbować znaleźć wydawnictwa oryginalne tych gier. Może one mają instrukcje z krajów innych, w których są te tytuły wydawane. Wtedy można coś takiego wydrukować, bądź odpowiedni link, plik podesłać komuś, kto będzie chciał się nauczyć tych tytułów. Natomiast to wszystko są gry bardzo proste, które bardzo szybko wytłumaczycie i nie powinno wam to przysporzyć żadnego problemu. Tyle ode mnie. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że był on w jakiś sposób pomocny i mam nadzieję, że w komentarzach wrzucicie wasze propozycje takich gier. Niech osoby, które szukają teraz pomocy w tym temacie, czym zająć dzieci, które przyjmują do swoich domów, w jaki sposób dostarczyć chociaż trochę radości osobom, które przyjmują pod swoje dachy i którym niosą pomoc, niech mają jakąś bazę rzeczy pomocnych, informacji, które im się przydadzą. I to w zasadzie tyle ode mnie. Dziękuję, że ze mną jesteście, dziękuję, że obejrzeliście ten materiał i do zobaczenia. Cześć!